Nara, lecę, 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 lecę. O kurwa. No i chuj.
Jakieś?
Nie wiem, co się dzieje. Co?
Kurwa.
Co jest, Grzesiu?
Ej, bo się wyjebałem, kurwa, nie zbieram.
To jest nie fair.
Halo, halo.
Wy macie trzeźwego kierowca, my najebanego.
Właśnie.
Ja jestem pijanym.
No to proszę zamienić, bo mamy też najebanego.
Dobra, dawaj. Dawaj, Kiera.
Nie no dawaj, kurwa.
No nie, dawaj.
Dawaj, Dawaj, Kiera.
Najebany kontra najebany.
Jak ja 400 kurwa Jaggera już wyjebałem, dawaj.
Kurwa, obydwaj Jagera
Dawaj. Kurwa.
Szybcy i wściekli, skurwysynu.
Serio, skurwysynu.
Drift, easy.
Takie drift, kurwa.
Słuchajcie tego, kurwa.
O kurwa, wyskok, dawaj.
Kurwa, nie słuchać?
Co ty robisz?
Kurwa, szmata.
Pseudo, kurwa. Pseudo policjancie. Easy.
Nakładaj na czarny, nie?
No zaraz ja na nich nałożę.
Spokojnie, spokojnie, czekaj, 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 bo się leje, bo się leje.
Ty macie, słyszałeś?
Co ty mnie wyzywasz, kurwa?
Co ty powiedziałeś, kurwa, murzynie?
Co ten policjant gada?
On ci jedzie po matce, on ci jedzie po matce, ty się tak dajesz?
On przecież powiedział, że jestem murzynem.
No <laughs> on ci jedzie po matce.
Mamy masz spoko, mamy masz spoko.
No
O, ja bym się wkurwił na twoim miejscu.
Lubisz moją matkę, no.
Ale starego sarnego już masz kurwa.
Co ten policjant gada? Najebał się chyba.
O, leci, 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 leci.
Dobrze, leć. Poszli. Dobra, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Szybko.
Rozjebał się, rozjebali się, rozjebali się.
Easy, easy, easy.
Easy, easy.